Witam Was w czwartkowy poraneczek. Jest godzina siódma. Nie było mnie troszkę, bo musiałam parę rzeczy, parę rzeczy przemyśleć. No i jestem. I ojej, jej, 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 niunia. Coś mi zjadło dwie kury. Wiecie, dwie kury mi coś zjadło. I to tak jedna to... Jedna to w ogóle sama głowa została, odcięty tak kręgosłup, a wyszły mi z tego nie, dziadowskiego ogrodzenia, bo to ogrodzenie tak zipie, zipie i jeszcze stoi. Jeszcze kozy je cały czas tutaj pozostawiałam oponami na razie, bo no nie mam czasu, żeby to jakoś sensowniej ogarnąć po prostu. I chyba wyszły tędy, schowały mi się tam w dziurze, które zresztą też kozy wy, wy, powygryzały, tak jak tutaj wszędzie. Mm. I co się jedną w nocy wyciągnęło, później następnej nocy drugą. Tą drugą właśnie to widziałam. Po jednej to białej to widziałam pióra, a po drugiej to widziałam tylko głowę psa, jarząbata. No także tak to wygląda. I, i do później, no. Zobaczymy, co się później będzie działo. Dużo mam, okropnie dużo mam roboty ostatnio. Także do później. Piec dwadzieścia cztery. Ciemno. Ciemno. W domu chyba siedemnaście stopni. Coś trzeba będzie z tym zrobić. Cześć moje kotki. Proszę. Dzień dobry. Kolisia. Co kolisia nie ma? Kolisia nie ma, proszę. Tu, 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 zobacz. Tu ci dam. O tu. Dzieci na śniadanie przyszły. Słuchajcie, dzisiaj już postanowiłam wstępnie zrobić pisanki, pofarbować. Ja zawsze robię w cebuli i w szpinaku, ale teraz nie miałam, nie mam szpinaku i zrobimy, słuchajcie, w czerwonej kapuście, liściach. To one takie będą chyba troszeczkę niebieskie. A tutaj są z cebuli, no i cebulowe, no wiecie, skorupki. Wybrałam takie ciemniejsze, bo one i tak będą ciemnobrązowe i tak. A tutaj, słuchajcie, dałam takie te jaśniejsze jajka, żeby się łatwiej zafarbowały.
Mm, przy okazji robiłam utopeńce, bo podszedł mi ich smak, bardzo dobre są. No i dodatkowo jeszcze żołądki, to w galarecie, a to serduszka w sosie własnym tyndlizowane, a to tylko pasteryzowane. dwadzieścia, niecałe dwadzieścia minut pasteryzowałam. Także jeszcze to dodatkowo zrobiłam i tak myślę, żeby jeszcze może te jajka kiszone i, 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 i w zalewie octowej też zrobić. Zobaczymy, jak wyjdą, bo ja jeszcze w zalewie octowej to nigdy nie jadłam. Kiszone tak, ale w zalewie octowej to jeszcze nie próbowałam, więc akurat teraz mam dużo tych jajek, więc, więc sobie spróbuję i zrobię. Tak wygląda woda z kapusty. Fioletowo-niebieska. Jajeczka to na pewno jeszcze nie, jeszcze za krótko jest. O, zobaczymy, czy one naprawdę <laughs> się ufarbują tak, jak ja bym chciała. Na koniec jeszcze myślę, że potraktuję je trochę octem dla utrwalenia. Tutaj z kapusty, z, z, Boże, z cebuli. Z cebuli to dosyć szybko się farbują. Ale zaraz tutaj takie było, o, jaśniejsze, o, widzicie, pękło mi, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi. Może być wyjdzie takie marmurkowe, można je tak jeszcze zgnieść trochę, włożyć i takie będzie fajne marmurkowe. Po obraniu później, nie? O, tutaj mamy tak. No ale nic, dalej. Dalej czekamy. Jajeczka poleżały sobie. To jest półtorej godziny. Może jeszcze je zostawię. O, wyszły tak. To wyszło tak. Ja nie wiem jak wy, ale ja lubię takie naturalne rzeczy. Naturalne, nieidealne rzeczy bardzo lubię. O. Tutaj takie, patrzcie. To rozbierzemy i będzie marmurek. A to takie wyszło. Jeszcze troszkę je poprzykrywamy i będą jeszcze leżeć. No piękne są. Piękne są, takie naturalne. E, no, z cebuli to tak. To też rozbierzemy, bo to specjalnie tak pogniotłam troszeczkę. O. Bardzo piękne, naturalne kolory.
Daj wiadomo. Zostaw kota! Już to jest.